Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w grze, która nazywa się Warframe i na wycieczce chorego człowieka po różnych rzeczywistościach, bo to jest kolejny tydzień, w którym będą nagrania z chorym człowiekiem, no bo nie jestem chorym człowiekiem. I wcale mi lepiej nie jest, pomimo tygodnia spędzonego w domu. Piękny początek nowej pracy, nie? Piękny początek zmian, gdzie człowiek tydzień czy dwa tygodnie w miarę tam ogarnął, a później BUM! Jestem chory, leżę półprzytomny, nie? Fantastycznie po prostu jestem tak zadowolony z życia, że ech. No. Ee, jedyne co ostatnio w Warframe robiłem, bo przyznam się, że nawet ostatnio może nie tyle więcej grałem w Warframe'a, co w ogóle zdarzyło mi się zalogować, żeby zagrać, a nie odebrać daily. Próbowałem robić te misje, które mam nieodblokowane na różnych planetach, na Mercury i ten Assassination. E, tego mi się chyba nie udało zrobić, tu mnie sklepali. E, więc może się nie będę ładował bez... To znaczy na, na tym Warframe'ie może się nie będę ładował o, w ten sposób. Na Ziemi mam jedną misję jakąś do zrobienia. Erpo na Mobile Defense. A w sumie można pójść. Nie robiłem jeszcze nic na Mobile Defense. Nie wiem... E, tfu, na Archwingu. Mobile Defense robiliśmy ostatnio z Kasem. Nie wiem, kurde, czy to jest dobry pomysł, jak ja jestem tak półprzytomny, iść na ten. Może skoczmy na Marsa na którąś z takich misji standardowych, gdzie trzeba wszystko wyrżnąć. Nie wiem, to jest Exterminate na Archwingu. To mógłbym spróbować, bo to mnie aż tak nie przeraża jak Mobile Defense. Więc jej. Mobile Defense to tego chyba na nagraniu jeszcze nie było? Nie wiem, będę musiał złapać Kasa i pójść z nim na nagranie, żeby on ogarniał. To jest coś podobnego, jeżeli graliście w Overwatcha, tam niektóre mapy są takie, że, że samochodzik jedzie i trzeba go chronić. To tu jest podobnie. I to się lepiej robi, <coughs> przepraszam, więcej niż jedną osobę, bo żeby ten samochodzik mógł jechać, czy co to, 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 to miało jechać, przynajmniej na tej misji, na której byłem z Kasem, było tak, że to zżerało nasze osłony. Czyli on się ładował naszymi osłonami, czyli mogliśmy na przemian. Jeden strzelał, znaczy się ja próbowałem nie, nie ginąć, kiedy yy, wózek jechał, bo był napędzany osłonami Kasa, a później zamienialiśmy się, moje osłony jakby napędzały wózek, a Kas mordował wszystko, co było w okolicy. Mniej więcej tak to wyglądało. Yy, co my tutaj mamy? Tarsis, yy, Hijack Corpus. To mógłbym spróbować, chociaż nie jestem pewien, czy Hijack misję ten, Mobile Defense to bym na razie zostawił, Defense też niekoniecznie, e, Mobile Defense nie, tu jest Exterminate i tu jest Interception, przejęcie jakiegoś tam Grineera. W sumie skoczmy na to i zobaczymy. Mogą nas nawet, nawet, nawet sprać brutalnie na tej misji, ale mm, to będzie w sumie pierwsza misja poza momentem, kiedy dostałem Archwinga, że będę korzystał z tego swojego Archwinga, więc zobaczyłbym, z czym to się je. Oberwał troszkę, troszkę bardziej bądź troszkę mniej. Mam nadzieję, że uda się przynajmniej skończyć zadanie.
No ale spokojnie, to są moje pierwsze doświadczenia z Archwingiem, może być naprawdę źle. Słuchaweczki, szybki rzut okiełem, dobra, się do mnie dobijają na, na tym. Cały ranek cisza, jak tylko odpaliłem nagrywanie, znaczy cały ranek, no cały ranek jak cały ranek u lekarza byłem, dostałem antybioty i wróciłem do domu, nie, ale... Ee, Okej. Tak, od razu ten. Nice, podoba mi się to.
There is a large platoon of Grineer Marines stationed here. Leave no one standing.
A jak się wyłącza tego speeda? Crap! Leave no one standing. Beautiful. Aaaa! Seriously? Teraz jak nie mogę przerwać! Nie, nie to, żebym był i tak miał problemy ze skumaniem, co jest grane, bo jestem chory, to jeszcze telefon. Plus jakbym zaraz zaczął się dusić i krztusić, to przepraszam, bo z oddychaniem mam w tym momencie problem. Chorowanie jak jest tak gorąco, jest złe. Czy na razie mam wrażenie, że nie bardzo mnie tu w ogóle atakują, więc ta misja jest chyba dobra do testowania tego, co się dzieje. To mi przypomina jakieś, wiecie, anime takie o, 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 o tych wielkich robotach, które latały w kosmosie i o, się rozpierniczały. Swoją drogą, co mi przypomniało, że powinienem e, rzucić okiem na to, co... Tam jest jedyne. E, Mam znacznik, że się nagrywa na czerwono i myślałem, że coś jest tamtą, w tamtą stronę, a to jest znacznik ten nagrywania. Ym... To się da na przykład rozwalić albo coś? Da się rozwalić! Wow! Fajnie to zrobili! <coughs> Nie! Nie, nie, nie! Wyhamuj! Okej. Nie, no, no, bez, bez szału, ale, ale przyjemne to to jest. Takie trochę um, agorafobiczne, tak? Klaustrofobia to jest lęk przed zamkniętymi. Wow, wow, wow.
Spróbujmy gdzieś spierniczyć troszkę i się w-, może wychillować. To jest złe określenie, ale ukryć za głazem, żeby mi tarcze wróciły chociaż. Okej. Tu nie muszę przeładowywać. Nie muszę. Się zastanawiam, czy to ma y, kończące się pociski. Kasu mi chyba mówił i coś mi po głowie chodzi, że nie. Au, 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 au! Co mnie tak walnęło? trzydzieści siedem na osiemdziesiąt trzy. Faktycznie tu by fajniej było pójść jakimś rhino czy czymś, co ma życie i pancerz, no ale dobra. Gdzieś tu było życie wydropione z wrogów wcześniej, ale nie znajdę w tej przestrzeni kosmicznej, tak? To jest ten patent, że wszystkie bitwy kosmiczne pokazywane w filmach są nierealistyczne, głównie dlatego, że e, dystansy między zagrożeniami w kosmosie są tak gigantyczne. O, tu jest ten najbliżej. Au. Mam problem z trafianiem z broni białej. Białej, jak to nazwać? Z tego miecza, młota, tego, tego czegoś czymś siekę. No, nie! Projectile incoming. Mam nadzieję, że nie jest auto namierzany. No, dawaj tarczę, dawaj tarczę. Czy ja tu mam... Okej, da się tych pocisków unikać. Me like. Ale... To i tak nie sprawia, że jestem bezpieczny! czterdzieści dziewięć na osiemdziesiąt trzy. No dobra, minęliśmy, minęliśmy połowę. Jak bardzo lamersko byśmy tego nie zrobili. Fajnie by było, jakby któryś z nich zostawił ten. Czerwoną kulkę z życiem.
A, nikt się nie spodziewał tego, no, yy, no, lamerskiego yy, grania mesą w kosmosie tutaj, o teges. No, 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 dziurawią, dziurawią. No! Czy oni są wybuchający na styk? Chyba są wybuchający na styk. Dobra, to mi się średnio podoba, ale... Coś jest za mną i coś do mnie strzela. Dobrze zrozumiałem? Tak. Szczerze przyznam, że podoba mi się, jak tu są zrealizowane. Co to jest? Alternate coś tam. Wow! Wyhamuj! Wyhamuj! Nie wiem, co to było, ale, ale podniosłem. A ja tam star czy coś? Shit! Nice! Wow! Za blisko! Za blisko! Wszyscy są tam. No to lecimy tam. O, wrogowie w rządku stawią się ładnie. Jak to było? Z polowaniem, jak to hrabia pojechał na polowanie. Nie mógł nic trafić. I dał Janowi na chwilę strzelbę, Jan raz strzelił i, i trafił, nie? To się hrabia go pyta, jak, jak to zrobił. Na co Jan odpowiedział, że celuje w środek stada. Nie wiem, nie chodzę na polowania, nie wiem jak to zabawne było, ale... Ale to było z użyciem jednego hrabiego polityka mi opowiedziane, więc dlatego to było zabawne. Wow, co się tak efekty zmieniły? Ja może to przeżyję, żebym tego nie powiedział tfu tfu za wcześnie. A, ten jest bliżej, to może tego skrojmy. Nie, im dłużej gram swojego ukochanego Secret World Legends, tym bardziej doceniam, jak wypaśny jest silnik tej gry. Bo nie oszukując się, to co zrobili goście od Warframe'a to jest uuu, cudo. Gdzie? Gdzie on jest? Gdzie jest? Tu jakieś cusie widzę. A, jakieś dropy to były. Oh well.
Już? Zabici? I mamy się dostać tam. No to lecimy tam. No.
Job well executed.
Troszkę tak się ta postać bardzo trzęsie. Tak jak mi ręce. Donata troszkę levelnięta. Imperator i Veritux też. Szczerze przyznam, że te misje są fajne, ale z tego co słyszałem, to nie są wystarczająco rozbudowane. Znaczy się to... Żebym nie pokręcił, to co widziałem to jest maks możliwości, czy oni coś fajnego jeszcze tam z tym dorzucili? Bo to mi się podobało. Nie rozumiem narzekania, które to chyba nawet nie Kas narzekał, tylko gdzieś na, na, na którymś forum czytałem jakieś narzekanie na, na temat właśnie tego całego d, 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 Archwinga, że ten Archwing nie jest tak wypaśny jak mógłby być, że to jest super patent, ale, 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 ale twórcy jakby nie pocisnęli go mocniej, nie na tyle mocno, na ile mogliby. Dobra, proszę Państwa. Ja Wam dziękuję za uwagę. Jest trzynasta, ja powinienem teraz iść się naćpać lekami, czyli akurat wyrobiłem się z nagraniem tak jak planowałem. <coughs> Do zobaczenia w następnym odcinku, który będzie w piątek. W piątki są Warframe, w poniedziałki, piątki są teraz, tak? Tak. Dziękuję Wam za uwagę i hej! Mam nadzieję, że następny odcinek, nie, następny odcinek to spróbuję dorwać kasę i nagrać razem, żeby było coś ciekawego, fajnego do pokazania. Ale mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu już będę troszkę bardziej zdrowy i troszkę bardziej kumny, bo, bo to się zaczyna robić przykre.